Wielu lat Kujawsko-Pomorskie Centrum Edukacji Nauczycieli w Toruniu organizuje kurs kwalifikacyjny z zakresu zarządzania oświatą. Jest to kurs nadający kwalifikacje do zajmowania stanowisk kierowniczych w placówkach oświatowych. Trwa on 10 miesięcy i podczas 210 godzin realizujemy 6 modułów. Są to zajęcia obejmujące przywództwo edukacyjne, organizowanie procesu uczenia się, efektywną współpracę, zarządzanie zasobami ludzkimi, zarządzanie rozwojem własnym i pracowników oraz organizację pracy szkoły, przedszkola w kontekście ekonomicznym i prawnym. Kurs kończy się obroną pracy dyplomowej. 80% naszych zajęć to zajęcia warsztatowe i zajęcia praktyczne. Prowadzą je doświadczeni trenerzy, nauczyciele konsultanci, dyrektorzy szkół, wizytatorzy oraz przedstawiciele organów prowadzących. Dzięki temu zajęcia są doskonałym połączeniem wiedzy i praktyki. Serdecznie zapraszam.